Do prokuratury zostało złożone zawiadomienie dotyczące wiceprezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej Dariusza Mioduskiego.
Zawiadomienie dotyczy ustawy o sporcie Statutu Polskiego Związku Piłki Nożnej zakazującym członkom zarządów polskich związków sportowych posiadać w spółkach prawa handlowego prowadzących działalność gospodarczą związaną z realizacją przez ten związek jego zadań statutowych, akcji lub udziałów.
Dariusz Mioduski dalej jest właścicielem klubu Legia Warszawa, jak i prezesem jej zarządu. W świetle prawa powinien pozbyć się udziałów w klubie. W przeciwnym razie zachodzi konflikt interesów.
Oczywiście, że jest tutaj konflikt interesu, dlatego że no przede wszystkim tutaj i ustawa o sporcie, i podobnie i statut, w szczególności ustawa o sporcie, jak gdyby no zakazuje członkom zarządów polskich związków sportowych posiadać w spółkach prawa handlowego udziałów, prawda, akcji, a w szczególności czy być właścicielem klubu, więc w związku z tym na pewno to jest sprzeczne z ustawą i tu by należało to wyjaśnić.
Według medialnych doniesień, mimo powołania w czerwcu tego roku, Dariusz Mioduski nie pozbył się udziału w Legii Warszawa.
Nie może być takiej sytuacji, że podmiot, który potencjalnie, no nazwijmy to umownie, podlega Polskiemu Związkowi Piłki Nożnej, jest jednocześnie obsadzany przez osobę, która pełni dwie funkcje ze sobą troszeczkę sprzeczne. No bo nie sięgając dalekich jakichś tam porównań, no decyzje pana Mioduskiego jako urzędnika, powiedzmy sobie, Polskiego Związku Piłki Nożnej mogą być absolutnie sprzeczne z interesem Polskiego Związku Piłki Nożnej.
Osoba, która to zawiadomienie złożyła, sugeruje celowe fałszowanie dokumentów przez Dariusza Mioduskiego dotyczące posiadania udziału w Legii Warszawa.
W oświadczeniu własnoręcznie podpisanym i złożonym do K R S zataił fakt posiadania wyżej wymienionych udziałów, wprowadzając w błąd K R S, w którym trwa postępowanie dotyczące wpisu zarządu P Z P N do rejestru.
Taki obrót spraw nie wygląda dobrze nie tylko dla samego Mioduskiego.
Ta sytuacja wygląda w tym momencie bardzo niepokojąco i to z perspektywy zarówno innych klubów, jak i kibiców piłki nożnej w Polsce. Konflikt interesów jest oczywisty. Nie można reprezentować całej ligi, a właściwie nie ligi, tylko wszystkich klubów piłkarskich, które w Polsce we wszystkich ligach funkcjonują i jednocześnie czołową, być właścicielem czołowej drużyny piłkarskiej, która no, mogłoby się okazać, że jest traktowana za chwilę zupełnie inaczej.
Polski Związek Piłki Nożnej do tej sprawy odniesie się za kilka dni, jak obiecał nam przedstawiciel biura prasowego w rozmowie telefonicznej. Z kolei w sierpniu P Z P N tak odpowiedział na pytania Blask Online dotyczące kontrowersji wokół Dariusza Mioduskiego.
Polski Związek Piłki Nożnej wypełnił obowiązki sprawozdawcze względem ministra sportu i turystyki oraz zgodnie z ustawą o K R S zgłosił zmiany osobowe w składzie zarządu i komisji rewizyjnej do rejestru sądowego. czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku P Z P N wystosował pismo do wiceprezesa Dariusza Mioduskiego w tej sprawie z prośbą o podpisanie stosownego oświadczenia w terminie do dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. P Z P N respektuje hierarchię aktów prawnych w Polsce.
Federacja nie jest organem uprawnionym ustawowo do interpretacji przepisów ustawy o sporcie, ale wykonuje nałożone nią obowiązki i po raz kolejny, podkreślamy, w pełni stosuje jej postanowienia w praktyce.
Polska piłka nożna potrzebuje bardzo wielu rzeczy, ale z pewnością nie kolejnych kontrowersji z udziałem ważnych działaczy P Z P N-u. Ta sprawa to jest test wiarygodności, już chyba nie dla samego Mioduskiego, ale z całą pewnością wciąż dla P Z P N-u oraz dla śledczych.
Śledczych, bo jeżeli zawiadomienie o możliwości przestępstwa zostanie rozpatrzone przez prokuraturę pozytywnie, to rozpocznie się śledztwo dotyczące zarzutów zawartych w zawiadomieniu.
Widocznie coś jest na rzeczy, więc należy to wyjaśnić jak najszybciej, dlatego że tak nie może trwać, bo mamy wiele do stracenia, a do stracenia są przed nami Mistrzostwa Europy Kobiet w dwa tysiące dziewiątym roku, bo też tam pewne decyzje powinien podjąć pan prezes Mioduski, a tego nie ma, więc jest szereg tematów.
Wyjaśnienie tej sprawy jest nie tylko ważne dla samego Dariusza Mioduskiego, ale dla standardów całej organizacji, jaką jest Polski Związek Piłki Nożnej. Bo przejrzystość w sporcie to podstawa. Marcin Bakalarski, Republika.